Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mury włocławskiej katedry widziały naprawdę wiele. Majestat króla Jagiełły w czasie jej konsekracji, pokorę i odwagę biskupa Michała Kozala w czasie II wojny światowej, charyzmę i świętość Jana Pawła II w 1991 roku, mężnych świadków wiary, bohaterów naszej ojczyzny i zasłużonych tego świata. To, co widziały najczęściej, to jednak tysiące osób mających nadzieję na wysłuchanie modlitw, setki penitentów ufających w Boże miłosierdzie, cierpliwie oczekujących w kolejce do konfesjonału, dziesiątki alumnów rozeznających swoje powołanie, mających nadzieję na piękne kapłaństwo, a wśród nich Stefana Wyszyńskiego, bezgranicznie ufającego Matce Bożej, który w przyszłości stał się prymasem tysiąclecia i kolejnym błogosławionym wydanym Kościołowi i światu przez diecezję włocławską. Gdyby ta świątynia mogła mówić, pewnie uraczyłaby nas mnogością niesamowitych historii, barwnymi opowieściami i podzieliłaby się z nami swoimi wspomnieniami, tymi pięknymi, ale pewnie też tymi trudnymi. Niestety nie może mówić. Dlatego trzeba nam zanurzyć się w jej wyjątkowości. Są takie miejsca, o których mówimy, czuć tutaj Bożego Ducha. Nie inaczej jest w przypadku tej świątyni. Tu po prostu trzeba być. A będąc tu, warto podziękować Bogu za 900 lat naszej diecezji, za biskupów, pasterzy oddających swe życie za swoje owce, wyświęconych tutaj kapłanów, od wieków niosących Chrystusa do naszych parafii i domów, a przede wszystkim za Maryję, naszą ukochaną i troskliwą matkę, zatroskaną o los każdego z nas. Nieopodal katedry znajduje się jeszcze jedno szczególne miejsce. Miejsce, do którego wielu nie może znaleźć drzwi. Miejsce, gdzie rozmawia się z Bogiem w bardzo szczególny sposób. Chroni ono przed deszczem i wiatrem oraz na jakiś czas osłania przed światowym pędem i zgiełkiem zatłoczonych ulic. Wszystko po to, aby lepiej usłyszeć głos Jezusa, poznać Go, spróbować myśleć tak jak On, odkrywać, co znaczy współpracować z Duchem Świętym i na czym polega zawierzenie swojego życia Maryi. Sprawuje się tutaj Eucharystię, odprawia liczne nabożeństwa, czyta się Słowo Boże, ale nie jest to parafia. Mowa o najstarszym zachowanym zabytku Włocławka, kościele świętego Witalisa, który aktualnie pełni funkcję kaplicy seminaryjnej. To tutaj kandydaci do kapłaństwa uczą się być przyjacielem Jezusa, by w przyszłości tej przyjaźni uczyć innych.
Kościół seminaryjny jest osobistym sanktuarium każdego kleryka, jednak raz w roku, kiedy obchodzony jest odpust ku czci jego patrona, otwiera się dla wszystkich. Kiedy więc tym razem zostaną otwarte drzwi, zajrzyj do środka. Spójrz na figurę Jezusa umieszczoną nad tabernakulum, na tryptyk przedstawiający ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny i powierz im swoje życie, tak jak robią to alumni. Dojrzysz wówczas, co znaczy obcować ze świętością.